Jesteście ciekawi, jak wyszły te buty inspirowane samochodem marki Lexus? Zapraszam na finał. Przedostatni etap, czyli lepienie podeszwy. Także wkładamy buta, wkładamy podeszwę i grzejemy. Kopci się jak z komina, także oznacza to, iż możemy zacząć lepić. Podeszwa jest, słuchajcie, teraz bardzo miękka, także trzeba naprawdę bardzo uważać, żeby czegoś gdzieś nie podwinąć, bo podeszwa wtedy będzie po prostu do wyrzucenia. Także spokojnie, delikatnie, no i na pełnym skupieniu. Mamy to, słuchajcie, udało się bardzo fajnie zlepić, także teraz pod prasę dowalamy ciśnienia, żeby dognieść tą podeszwę. No i mamy, słuchajcie, gotowe. Bardzo się cieszę, przechodzimy do zdjęcia butów z kopyt, także bolek i zdejmujemy następnie kopyto odłamać i odłożyć. Teraz jeszcze przeciągnąć nici po przyszyciu podeszwy, tutaj je przykleić, a następnie przechodzimy, słuchajcie, do tej wkładki inspirowanej fotelem, tym wewnętrznym fotelem, także czarno-czerwona z przeszyciami i z oznaczeniem F-Sport. Jeszcze tylko zasznurować te buty, a że jest to ostatni etap, możemy zaśpiewać: to już jest koniec, nie ma już nic, nie ma już nic, jesteśmy wolni, możemy iść. Ach, kochani, jakżeż niezwykle długi i pracochłonny był to projekt, ale udało się. Także cóż, zapnijcie pasy, oto voila! Buty inspirowane samochodem marki Lexus modelu E S trzysta hybrydowego. Robione ręcznie przeze mnie przez, o, długi, długi czas. No i najważniejszy moment, czyli wasza opinia. Co myślicie? Proszę napiszcie w komentarzu, jak wam się podobają. No jeżeli chodzi o mnie, jestem niesamowicie usatysfakcjonowany. Naprawdę szczęśliwy, że się nie poddałem, że dokończyłem ten projekt, bo moim zdaniem wyglądają po prostu pięknie, po prostu idealnie, tak jak moim zdaniem samochody marki Lexus. A teraz pomimo tego, że są na mnie o dwa rozmiary za duże, przymierzę je dla was, żebyście mogli zobaczyć, jak wyglądają. No i znowuż powiem wam, że jak na dwa rozmiary za duże wyglądają pięknie, prezentują się niesamowicie kozacko, bym to nazwał. No i wysiadanie z takiego samochodu w takich butach myślę, że będzie na pewno zauważone. A jeżeli chodzi o wnętrze tych butów, którego teoretycznie nie widać po założeniu butów, pracy było z nim tyle, jak co najmniej z inną parą butów. Także no niesamowicie skomplikowany projekt, niesamowicie czasochłonny, pracochłonny, wymagający uwagi, skupienia, no i doświadczenia, ponieważ to wszystko było tutaj no nie tak, jak zwykle się robi. Ale uważam, że naprawdę warto było. Jeżeli chodzi o koszt, bo zapewne będą takie pytania, Pochłonęły one czasu za około sześć tysięcy złotych. No i mam nadzieję, słuchajcie, że Wam się podobają, co? Dajcie znać w komentarzu, bo czekam na Wasze opinie, jest to dla mnie bardzo ważne. A tymczasem zobaczcie, jak wyglądają na samochodzie, co prawda jeszcze nie na niebieskim, ale postaram się wkrótce pokazać Wam również dokładnie w tym kolorze. Teraz zobaczmy jeszcze na to, jak wyszła inspiracja wnętrzem tego samochodu, czyli tymi fotelami ze skóry. No i czekam na Wasze opinie. Także od projektu, pomysłu po realizację, przez ciężką, długą pracę mamy gotowe. No i dziękuję Wam bardzo, słuchajcie, że byliście ze mną podczas tych wszystkich sześciu odcinków. Cieszę się bardzo, dziękuję Wam za każdy komentarz. Zapraszam na mój kanał na YouTubie. No i do zobaczenia przy kolejnym projekcie. Jeżeli macie jakieś pomysły, oczywiście zostawcie komentarz. Także raz jeszcze serdeczne dzięki. No i cóż, fajnie i w kontakcie.